Siemaneczko, siemeczki, z tej strony Łukasz. Dzisiaj nagrywamy The Hunter Call of the Wild. To jest gra o myśliwym, która jest oparta na tym, że jakby chodzi się w lesie, zabija się zwierzęta, potem te zwierzęta tam się jakby przemienia na pieniądze, za pieniądze się kupuje nowe tam bronie. Można też budować tam budki takie jakby za pieniądze, tam w niektórych miejscach na mapie są takie budki do kupienia za pieniądze, one wtedy jak tam się kupi, to one się zbudują. I na mapie też są gdzieś w jakimś miejscu takie wieżyczki strażnicze, gdzie można sobie wejść i się porozglądać. Zaczynamy nową grę, ja już tu chwilę grałem, bo chciałem zobaczyć, jak tą grę się gra. Mężczyzna, dobra. To na pewno nie. To chyba. Wszędzie jest kup DLC, nie? Tylko mogę tylko to i to. To czekaj, to co jest? To. To zaczynam nową grę. Tutaj na przykład jest pokazane, jak wyglądają lasy. Ale one tak do końca nie wyglądają, trochę inaczej.
Hi, I heard you'd finally arrived. Welcome to Central Europe. I'm Connie, the Wildhüter of Hirschfelden, Reserve Warden, that is. I'm here to make sure that your time here will be unforgettable. Hirschfelden is one of the oldest hunting reserves in Europe, and we host a diverse population of the most popular big game for all hunting tastes. It's also the most beautiful place on Earth. No, I'm not biased at all.
Dobra, już jestem. Tam się wyciszyłam na chwilę, bo chciałem...
Go ahead and have a look around. I can't wait for you to experience all the beauty of Hirschfelden's fields and forests. Why don't you see if you can find an animal track nearby?
Bo ten... Jak ktoś będzie, ta osoba mówiła tam, to ja się po prostu wyciszam, żeby ta osoba, która chce, żeby sobie poczytała, co tam pisze. Jak ktoś słyszy taki szum, to to mój komputer, bo nie wiem, muszę go przeczyścić. O, tam jest sarna, jak ja mam tam broń, nie wiem, pod jedynką mam... O, no snajperko.
Kurde, nie trafiłem. To jest ten, no, sarna, tak mówiłem. Czemu ja... Dobra. Ten komputer przestanie mi szumić? Chyba nie. Jak będę miał coś do powiedzenia, to będę się odciszał, bo ten komputer szumi dosyć głośno. Nie wiem czemu. Ostatnio jeszcze tak nie szumił.
Running in the reserve is great. Just know that the animals will hear you running before you even come close.
Właśnie znalazłem trop sarny. Tutaj gdzieś biegła.
Stay low when you're stalking an animal to avoid being seen.
Tutaj jest... Aha, to ona uciekała i robiła kupę. Trochę dziwne. Tam na przykład jest ta wieżyczka taka strażnicza, o których mówiłem, ale to są inne, większe trochę. Znalazłem trop dzika. Właśnie dzika bym chciał trochę upolować. Kiedyś już upolowałem jakiegoś dzika w tej grze, ale to dawno było bardzo dawno. Tutaj ślady dzika biegnie.
Wild boar are especially active at night, which is just one of the reasons they're difficult to hunt. They're really tough and can get aggressive, so keep your distance.
A jednak zostawiam to od dzika, szukam sarny.
Listen, did you hear that? Calls are really helpful when locating an animal. There, use your binoculars to get a closer look.
Trafiłem? Chyba. Kurde. Dobra, muszę znaleźć.
Bażant? A, bo bażanty są bardzo ten. Ten bażant akurat jest bardzo płoszliwy.
Careful, the underbrush can be a bit noisy this time of year.
Trafiłem. Tutaj biegła ta sarna.
Hunting roe deer?
Tempo krwawienia bardzo.
They're not the most difficult to hunt, but keep in mind their excellent senses of smell and hearing.
No, bażant już ucieka. Blisko musiał być. Krew kolejna. Odchody przed chwilą. Tam, dobra, tutaj biegła. Tutaj jest te krwawienie. Biegnie kłusem, dobra. Już chyba blisko jestem.
Sounds like Gerlinde could use a hand.
Znów się zesrała ta sarna. Tu biegnie kłusem.
Oh, sorry. I just got a message from one of the local residents, Gerlinde Jäger. I'll check in with her later to see what she needs help with.
Ja nadal idę tej sarny szukać. Gdzie ona mogła poleść? Coś słyszałam. Jakby biegło. Ja na chwilę muszę się zatrzymać, bo muszę sobie podrapać ucho, bo trochę coś tam mnie swędzi, bo nie wiem. Trochę mnie swędzi. W słuchawkach siedzę. Na chwilę.
Dobra.
Be sure to aim for its vital organs.
Kurde, chciałem zastrzelić, ale nie zdążyłem.
Heart and lung shots mean quicker kills, less painful.
Jest! Co to jest, bażant? Nie. Tak, bażant! To trochę wygląda jak kura, ale dobra. A no to... Dobra. Co tutaj jest? Dostanę trochę hajsu. Samiec. No mało trochę waży. Klasa 1. Narządy trofeum brak. Dobra, zatwierdź. Ok. O, bażant.
There's no shortage of ways to earn money as a hunter. No shortage of ways to spend it either. If you want to get your bearings, there are lookout points spread out all over the reserve.
O, jest. Wykrwawiła się. W końcu.
Wow, you're a fast learner.
W ogóle telefon mi brzęczy. Chwila. Cięcie zrobię. Dobra, jestem. Pewnie zwierzę już się spłoszyło, ale... No, musiałem odpisać mojemu znajomemu, bo no... A chwilę to zajęło. Będę szukał następnego zwierzę. O!
Gently now. Take a deep breath to steady your aim.
No znów nie trafiłem, czy mi się tylko wydaje?
Biegnie.
I notice you're after a fallow deer. Be sure to stay concealed. They have some of the best eyesight among the reserve animals. Their good hearing and smell doesn't make things easier either.
Nie wiem, gdzie pobiegł. Właściwie to on gdzieś tu pobiegł, ale nie wiem gdzie. To ja robię cięcie, jak znajdę jakieś zwierzę, to powiem i... No i wtedy włączę nagrywanie z powrotem. Przed chwilą tam był jakiś dzik. Widziałem go i słyszałem jego dźwięk. Był jakieś 80-60 metrów dalej. O! Tego się nie spodziewałem. Czy tu będą nory królików, czy czegoś tam. Dobra. Nie wiem jakoś kiedy tutaj te króliki mogą być, ale bym się ucieszył, jakby zaraz tu przyszły i bym mógł sobie upolować jakiegoś. Ale tutaj jakiś bażant chyba uciekał od królika. Daniel? Pierwszy raz słyszę o takim zwierzęciu jak Daniel.
Dobra, ja już robię teraz cięcie, bo ja nie mogę na razie żadnego zwierzęcia znaleźć. Więc robię cięcie i jak znajdę jakieś zwierzę, to powiem. Jestem i znalazłem... Jest! Chyba trafiłem. Czy nie? Znalazłem jelenia. Znaczy Daniela. Jezu, co ja gadam. Czy ja go postrzeliłem, czy ja go zabiłem, czy tylko postrzeliłem? Jest.
It's bleeding, so that's a hit. Follow the blood trail to find it. Shouldn't have gone far.
Kurde. Ale postrzeliłem go kilka razy. Dobra. On za chwilę powinien padnąć. To czy, no, ono padnąć powinien. Bo trafiłem mu w organ. Znalazła się zdobycz. A mówiłem, że zaraz padnę. Ile dostanę? Prawie 700. To w tym odcinku to będzie już na tyle. Zdobyłem nagrodę pieniężną. Chyba za wykonanie jeszcze zadania. Czy coś tam, nie wiem. Co to jest? Nie mam to, dobra. Zabiję chyba dzisiaj 3 zwierzęta, jak dobrze liczę. Albo 2. 3.
No to ja z wami się żegnam. Jeszcze zrobię odgłos tego czegoś tam. Jakiegoś ptaka. Na koniec. Ja z wami się żegnam. No to pa pa.